16 stycznia jest zwany Blue Monday. Czy to prawda, czy to mit? O co tak naprawdę chodzi? Dzisiaj się tego dowiemy, więc zapraszamy Was do oglądania wywiadu ze specjalistą. Marcin, czym jest tak naprawdę Blue Monday? Bo krąży wokół tego dnia wiele legend. Mówi się, że to jest najbardziej depresyjny dzień w roku. Zastanawiam się dlaczego. Czy to pogoda, czy to nieudane postanowienia noworoczne? O co tak naprawdę chodzi? Może mógłbyś nam to wytłumaczyć? Bo właściwie zastanawiam się też, czy wiesz, czy tak naprawdę nie chodzi o cały okres zimowy. Wielu znajomych mi mówi, że taki okres właśnie koniec, początek roku to są takie najtrudniejsze miesiące dla nich, jeżeli chodzi o takie podejście do życia. Troszkę tego uśmiechu wtedy jest za mało u nich. Więc gdzie leży sedno tego problemu? Czy to Blue Monday, czy to cały okres?
A więc jeżeli chodzi o Blue Monday, to tak naprawdę jest teoria pewnego psychologa, Cliffa Arnalla, która zagościła na Zachodzie, natomiast w późniejszym etapie, ona jest tak naprawdę z 2005 roku, natomiast później została de facto, nieładnie mówiąc, wypluta przez środowisko akademickie i Cardiff University trochę odcięło się od tego pana, natomiast w każdej teorii jest ziarno prawdy i tak jak powiedziałaś, jest to wpływ oczywiście pogody, jest to wpływ niepowodzeń związanych z postanowieniami noworocznymi i jeszcze czynnikami finansowymi i mogę to bardziej rozbić, dlatego zapraszam do tablicy. A więc wzór, który zaproponował pan Cliff Arnall, prezentuje się mniej więcej następująco. W, czyli weather, mamy pogodę, suma pogody do długu minus wynagrodzenie, pomnożona przez czas, który upłynął od Bożego Narodzenia, do potęgi niedotrzymanych postanowień, a to wszystko jest podzielone przez iloczyn poziomu motywacji i konieczności podejmowania działań. Tak naprawdę środowisko trochę rozbiło ten wzór. Nie jest to do końca reguła, którą należy się kierować, natomiast w każdej teorii jest ziarno prawdy, dlatego w tym wzorze tak naprawdę mamy pewne czynniki jak pogoda i wiemy, że styczeń i końcówka stycznia to nie jest okres, w którym ten dzień jeszcze jest na tyle długi. Brakuje nam witaminy D, dzień jest bardzo mało nasłoneczniony. Niektórzy mają długi zaciągnięte podczas okresu Bożego Narodzenia i dodatkowo powoli, powoli odchodzimy od swoich postanowień noworocznych.
Zastanawiam się, czy my możemy jakoś walczyć z tym Blue Monday? Czy my jesteśmy na niego skazani? Czy my jesteśmy skazani na ten zły nastrój, na ten brak uśmiechu? Podejrzewam, że nie. Ale może nam o tym powiesz, bo wiesz, to nie jest łatwe, gdy czujemy, że nam nie jest łatwo w życiu, gdy widzimy, że naszym bliskim, znajomym, przyjaciołom nie jest łatwo, gdzie tak naprawdę musimy się wzajemnie wspierać, a sami troszkę potrzebujemy tej troski i pomocy.
Więc co robić? Jakie mieć podejście w takiej sytuacji, gdy mamy wrażenie, że grunt osuwa się nam spod nóg, naszym znajomym też? Jak się zachować?
A więc tak, Blue Monday jest tak naprawdę tylko symbolem. To nie znaczy, że dzień wcześniej mamy super nastrój i to jest najlepszy dzień w życiu. Równie dobrze tak naprawdę kryzysem może być niedziela dzień wcześniej albo następny wtorek. To jest tylko taki symboliczny dzień według tych wyliczeń. Natomiast jeżeli chodzi o postanowienia noworoczne, to ja uważam, że w tym dniu tak naprawdę w środowisku siłowni mówi się często o cheat day albo cheat meal. Tak naprawdę. I ja uważam, że Blue Monday może być takim cheat dayem. Tak naprawdę to jest dzień, w którym należy nam się zrobić przerwę od postanowień noworocznych, nagrodzić się, być może zrobić sobie takie rozeznanie i taki checkpoint, czy naprawdę idziemy w dobrym kierunku, czy cel, który sobie wybraliśmy i postanowienie, które staramy się kontynuować, czy to jest tak naprawdę, czy koreluje on z naszymi wartościami. Czy mamy pewność, że za pół roku, za rok nadal będziemy to kontynuować. To jest dzień, gdzie możemy na przykład się nagrodzić, iść na zakupy, zjeść czekoladę, nagrodzić się w jakiś inny sposób, iść na masaż, na spa albo po prostu zrobić sobie dzień lenia. To jest dzień na takie przyzwolenie, absolutnie odejście od reguły, po to, żeby po prostu zresetować nasz układ nerwowy.
Też często słyszę takie komentarze, że pewnie im się żyje lepiej, oni mają w życiu łatwiej. A tak naprawdę dobrze wiemy, że każdy z nas toczy jakąś batalię. I zastanawiam się, wiesz, na pewno są tacy ludzie, którzy powiedzą nam teraz, że oni mają ustalony budżet na dzień, ile mogą wydać pieniędzy i dla nich taka czekolada czy coś to już będzie za duży wydatek. Co możemy poradzić takim osobom? Może chodzi o jakiś tok myślenia, jak, wiesz, co zrobić, żeby te myśli skierować na dobry tor? No bo to nie jest łatwe, gdy wszystko wokół jest czarne, a nie chcemy, żeby tak było.
A więc tak, Blue Monday generalnie odwołuje się do trzech rzeczy, do czynników ekonomicznych, czy do tych pieniędzy. I generalnie przykre jest to, że w Polsce bodajże w 2020 roku mieliśmy dług konsumpcyjny na wysokości gdzieś 80 miliardów. To bardzo dużo. Druga rzecz, pogoda, czyli ten krótki dzień sprawia, że no, niestety nie mamy zbyt dużo witaminy D, więc warto by się było suplementować witaminą D. To już bezpośrednio ma wpływ na nasze samopoczucie. To jest druga rzecz. No i trzecia, jeżeli chodzi o tą motywację. Faktycznie gdzieś w trzecim tygodniu może przyjść kryzys. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie dwie dziewczyny chodzą na siłownię, dwie psiapsiuły i jedna akurat w trzeci tydzień łapie jakąś grypa i automatycznie nie idzie. No to poziom drugiej osoby automatycznie będzie szedł w dół. To jest naturalne kolej rzeczy. No ale teraz musimy się odwołać do naszych wartości. Po co rozpoczęliśmy przygodę z siłownią i czy w ogóle jest sens kontynuować, jeżeli pójście na siłownię uzależniamy od drugiej osoby.
Jeżeli generalnie to nie musi być czekolada, to nie musi być spa, to nie musi być wyjazd do egzotycznych krajów, ale to może być mała mikronagroda, nawet taka mentalna, poklepanie się takie mentalne po plecach, powiedzenie sobie idę w dobrym kierunku, cieszę się, że rozpocząłem tą, a nie inną drogę. Ja bym tutaj generalnie chciał uwypuklić, że nie skupiać się na celach jako na czymś zewnętrznym, tylko tak naprawdę na tej drodze do celu. To jest bardzo ważne. I żeby to zrobić, tak naprawdę trzeba się skupić na nawykach, bo to często ludzie nie biorą pod uwagę, patrząc na jakiś dalekosiężny cel. Ludzie generalnie lubią żyć chwilą i lubią żyć tak naprawdę nagrodą, którą mają tu i teraz. W ogóle jeżeli jesteśmy w środowisku, takim instant, żyjemy w środowisku, który szybko żyje, chce mieć szybkie nagrody, szybkie życie, nie koncentrujemy się na tym, co jest bardzo daleko, bo to jest odległe. Wolimy tutaj dzisiejszy cukierek niż tort za kilka miesięcy. I żeby dojść do tego tortu, tak naprawdę trzeba się skupić na dzisiejszym dniu, na mikronawykach i również na mikronagrodach. Jeżeli naszym celem jest zrzucenie kilkunastu kilogramów, ok, natomiast to będzie za kilka miesięcy. To nie jest tak łatwo. Musimy się skupić na czerpaniu przyjemności jednak z pocenia się, z wysiłku, z kolejnego powtórzenia, z kolejnej wizyty na siłowni, z nauczenia się, czym są super serie, czym jest seria łączona, czym jest prostownik grzbietu i mięsień dwugłowy na przykład. To jest jak nauka nowego języka, dlatego nie warto mieć super ambitnych wielu postanowień w jednym czasie, bo to będzie obciążało nasz tak naprawdę układ nerwowy. Najlepiej wyrabiać nawyki po nawykach, jeden po drugim. Zatem jeżeli gdzieś w połowie roku będziemy mieć już wyrobiony nawyk i powiedzmy jakiś cel osiągniemy, albo przynajmniej w jakiejś cząstkowej części, warto rozpocząć drugi. Dlatego tak naprawdę 1 stycznia to jest tylko taka umowna data rozpoczęcia. Zawsze możemy ten 1 stycznia mieć 14 czerwca, 17 lipca, czy nawet w listopadzie. To nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby nie narzucić na siebie zbyt dużo, dawkować sobie te kroki, no i nagradzać się gdzieś tam na tych stacjach pośrednich, w drodze do tej stacji docelowej.
Co byś powiedział człowiekowi, który szuka tego celu, a ciężko mu go znaleźć?
Szukajcie, a znajdziecie. <laughs> Jeżeli 60-latek szuka celu, to być może to już jest późno i chociaż warto, chociaż warto. Wielu znam ludzi, którzy gdzieś tam na jesień życia odnajdywali prawdziwe pasje i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś jest młody, to niech po prostu eksperymentuje. Do 30 roku życia niech skacze z jednej rzeczy na drugi, aż poczuje te motylki w brzuchu, widząc, że to jest to, co będzie chciał robić. Tak naprawdę, więc poza tym doświadczenia będą procentować później w życiu. To jest bardzo ważne. Czy się sparzy człowiek, czy się nie sparzy. Najważniejsze jest podjęcie próby, najważniejsze to, czy się uczymy na tych rzeczach, które podejmujemy i to zawsze będzie procentować.
No dobrze, postawiliśmy sobie cel, wyrabiamy te nawyki. Podejrzewam, że tutaj pewnie kluczowe słowo to dyscyplina. I no właściwie samodyscyplina, prawda? Bo nie zawsze gdzieś tam jest ta druga osoba, która nas będzie ciągnęła na trening za rękę, tylko sami będziemy musieli wyjść. Co jest takiego kluczowego jeszcze w tym, żeby ten cel osiągnąć? No wiesz, bo to tak łatwo się mówi, a wiem, że mnóstwo, że większość społeczeństwa ma ogromny problem z tym, żeby ten cel osiągnąć, żeby trzymać się tych nawyków.
No to przede wszystkim środowisko. Trochę się nie zgodzę z tym, że dyscyplina i to jest klucz do sukcesu. Generalnie nie ma ludzi super zdyscyplinowanych, tylko tak naprawdę ludzie, którzy mają przypadkowo, losowo, bądź wykształcili sobie środowisko, które im sprzyja. Nie można wiecznie się zmagać. Postanowienie czy wyrobienie nawyku to tak naprawdę jest obciążenie dla układu nerwowego. Jeżeli chcemy na przykład, będę mówić o tej siłowni, bo to jest bardzo fajny przykład. Możemy mówić o biznesie, możemy mówić o różnych rzeczach, tylko tam jest tak tyle czynników niezależnych od nas, że na powodzenie w dłuższej perspektywie czasu decydują tak naprawdę rzeczy, które my nie mamy wpływu. Natomiast na siłowni, na zrzuceniu wagi, na przybraniu, to jest tylko i wyłącznie od nas. Od naszego samozaparcia, pójścia na siłownię, to jest takie zero-jedynkowe. Albo zrzucamy, albo nie zrzucamy. A pomimo tego, ile ludzi potrafi gdzieś po drodze się potknąć, prawda? A to tylko i wyłącznie od nas zależy. Oczywiście możemy mówić o genach, natomiast ja bym bardziej upatrywał genów w szafce kuchennej, <laughs> a nie tak naprawdę w organizmie. Jest bardzo mały promil społeczeństwa, który tak naprawdę przez geny nie może zrzucić. Reszta to jest tak naprawdę tylko nasze poświęcenie. I oczywiście w sprzyjającym środowisku o wiele lepiej jest wyrobić nawyk. I tak naprawdę pójście na siłownię dla osoby kanapowca, który bardziej jest kinomaniakiem, fanem seriali i lubi bardziej Netflix i chipsy, pójście do siłowni to tak naprawdę będzie bardzo obciążające dla układu nerwowego. To jest nauka nowego stylu życia, to jest nauka, jak czerpać przyjemność z pocenia się, bo to jest przeciwieństwo siedzenia na kanapie. Wyciskanie na przykład na ławeczce na siłowni to jest przeciwieństwo wygodnej kanapy, to jest absolutne przeciwieństwo. Jeżeli ta osoba ma to robić 3 razy w tygodniu, w lecie nawet być może 5 razy w tygodniu, dodatkowo musi wiedzieć, co jeść, jak wpływają węglowodany, ile białka na kilogram masy ciała, ile kalorii jest powiedzmy w gramie białka, a ile jest w gramie węglowodanów i tak dalej. To jest nauka nowego języka. Patrzenie na talerz, sprawdzanie, liczenie, wprowadzanie do aplikacji i tak dalej, to jest bardzo duży wydatek energetyczny, zwłaszcza do układu nerwowego. No i teraz naszym generalnie domyślnym systemem jest to, że nam się nie powiedzie. To jest duże. A teraz jeżeli do pójścia na siłownię dorzucimy naukę tańca, naukę nowego języka, a jeszcze chcemy jeździć na rowerze, jeszcze chcemy biegać, dodatkowo chcemy być szczęśliwsi, więcej czasu poświęcać, nie wiem, bliskim albo dzieciom, albo komuś innemu i jeszcze coś innego robić, no przecież to jest nie do wytrzymania. Dlatego trzeba wprowadzać jeden nawyk po drugim. Wyrobimy jeden, on znika z radaru naszych nawyków i potem wprowadzamy kolejny, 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 kolejny. I kiedy rzecz, którą robimy, wyjście na siłownię, nauka nowego języka i tak dalej, kiedy ominiemy i czegoś nam brakuje, to wiemy, że to już jest nawyk. I w tym momencie on znika absolutnie z radaru naszego układu nerwowego i to jest już droga autostrada do sukcesu.
Powiedzieliśmy sobie o tym, jak wyrabiać te dobre nawyki, że trzeba je wyrabiać, a co zrobić z tymi złymi? Możemy jakoś zwalczyć? Jak?
Generalnie, żeby pozbyć się negatywnych nawyków, trzeba zrobić dosłownie przeciwieństwo tego, co robi się przy wyrabianiu dobrych nawyków. I z nawykami jest tak, że te złe nawyki bardzo łatwo się wyrabia, ale kiepsko się z nimi żyje. A te dobre kiepsko się wyrabia, ale świetnie się z nimi żyje. Tak wygląda. I żeby nawyk wyrobić, przede wszystkim musi być łatwy dla nas. Bardzo łatwy. Musi być dla nas oczywisty. Musi być dla nas również atrakcyjny i satysfakcjonujący. Więc wygaszenie złego nawyku musi być przeciwieństwem. Musi być niełatwy, musi być nieoczywisty, musi być niesatysfakcjonujący, musi być nieatrakcyjny. Tak to działa. No i do każdej tej drogi można podpiąć odpowiednią strategię. No jeżeli na przykład mamy tendencję do nadużywania jakichś substancji i tak dalej, to należy jak najdalej się od niej znaleźć. Jeżeli na przykład jesteśmy uzależnieni od gier komputerowych, no to nie od razu z dnia na dzień rzucimy i będziemy po prostu robić super zdrowy nawyk. Nie do końca, ale odpięcie kabla do komputera i zostawienie go w drugim pokoju sprawia, że mamy kilka kroków tak naprawdę do podpięcia go ponownie, pójście do pokoju i tak dalej, włączenie prądu, etc., etc. To trochę nam daje fatygę. Taka mała rzecz, a jednak. Kiedyś zauważyłem jedną rzecz w swoim zachowaniu. Nieregularnie spożywałem szejki białkowe po ćwiczeniach. I uświadomiłem sobie, że tak naprawdę, żeby zrobić tego szejka, dzieliło mnie kilka kroków. Tylko kilka kroków, ale aż kilka kroków. I dzisiaj robię tak, że wszystko, co jest potrzebne do szejka, czyli powiedzmy mrożone maliny bądź truskawki, odżywkę białkową, mleko bez laktozy i blender kielichowy mam w zasięgu ręki. Zaraz po ćwiczeniach staję w jednym miejscu przy lodówce i wszystko jest w zasięgu absolutnie jednej ręki. Dzięki temu moja skuteczność picia szejków po ćwiczeniach jest dzisiaj 100-procentowa.
Tylko kilka kroków dzieliło mnie wcześniej, ale to było aż kilka kroków. Dzisiaj to jest tak naprawdę 0 kroków. I zwróćcie uwagę, że ludzie wpadają w nawyki, bo one są łatwe, one są w zasięgu ręki, one są oczywiste. Dla jednej osoby oczywiste będzie to, że piątek spędza na Netflixie z chipsami, ale druga osoba oczywiście, że sięgnie po rower, bo on jest w zasięgu ręki, bo on jest przy wejściu do domu, on jest w garażu, on jest na widoku i tak dalej. I te łatwe rzeczy powodują to, że my po nie sięgamy. No ale jeżeli jest alkohol, czy narkotyki, czy jakakolwiek inna forma używki w zasięgu ręki, no to o stałej porze dnia, ze stałymi ludźmi, w stałym porze, momencie tygodnia będziemy po to sięgać. Musi być jak najdalej, ma być to niełatwe i nieoczywiste. Żeby wyrobić dobry nawyk, musi być atrakcyjny dla nas, musi korelować z naszymi wartościami. Czyli jeżeli na przykład zapisujemy się na siłownię, to w ten trzeci poniedziałek stycznia przychodzi kryzys, bo być może nie lubimy obecność innych ludzi na siłowni, bo być może nie lubimy spojrzeń, na przykład jak kobieta ćwiczy w obcisłych leginsach, może nie lubić, kiedy faceci patrzą się na nią. Ale na przykład będzie już bardzo się spisywać na zumbie, albo na tańcu, albo po prostu w samotności. I znowu wrzucę swój przykład. Ja na przykład nie idę biegać dla przyjemności, chyba że jest ciepły czerwcowy dzień. Jasne, pójdę. Natomiast nic mnie nie zmusi, że pójdę 2 stycznia biegać. Chyba że mam to wpisane w kalendarzu. Jeśli w kwietniu jest maraton Poznań, maraton Warszawa, to ja wiem, że 2 stycznia idę biegać na 7 km, 5 stycznia idę na 12 km, za 3 tygodnie już robię dwudziestki. I czy będzie padać, czy będzie sypać, czy będzie na minusie, czy będzie śnieg, ja po prostu to idę robić, bo jestem zadaniowcem. Mam to w kalendarzu i dla mnie to jest święte. Natomiast znam ludzi, którzy mają tożsamość zbudowaną biegacze i co by się nie działo, ta osoba po prostu pójdzie, bo lubi czerpać przyjemność z biegania. Znam ludzi, którzy potrafią zrobić 42-43 kilometry przez 9 godzin w górach, prawda? I to jest już trzecia warstwa tak naprawdę nawyku. Bo zwróćmy uwagę, większość ludzi koncentruje się na tej pierwszej warstwie, czyli tak naprawdę jest nasz taki cel, który rzucamy. Pójdę na siłownię, no ale czy bycie na siłowni sprawi, że osiągniemy ten cel, który chcieliśmy, zrzucenie wagi, czy po treningu nie będziemy mieć na przykład większego apetytu, albo nie zbłądzimy gdzieś tam do McDonalda i tak dalej. No spalić 300 kalorii, a zjeść 300 kalorii, no to to jest różnica, prawda? I każdy koncentruje się na tej takiej otoczce, tej takiej zewnętrznej warstwie. I dlatego ludzie generalnie nie osiągają swoich celów, ponieważ omijają tą bardzo ważną warstwę, czyli system, proces, nawyk. Jak tu się skupi człowiek na tym, no to to już jest autostrada do osiągania celów. Ale jest jeszcze jedna warstwa, ta środkowa, ta najważniejsza, tożsamość. Bo zwróćmy uwagę, ja nie jestem biegaczem, jeżeli chodzi o tożsamość, ale ukończyłem koronę maratonów Polski i jestem maratończykiem. I mówię to z uśmiechem na ustach, mówię to z dumą, bo ukończyłem koronę maratonów polskich. W pewnym momencie ubzdurałem sobie, że chcę osiągnąć koronę maratonów polskich, no i tam kilka tysięcy, kilkaset kilometrów przebiegniętych, czy może nawet trochę więcej w ramach treningu, plus 5 maratonów. No i dzisiaj jestem Zdobywcą korony maratonów polskich. Mówię to z dumą, ale nie do końca jestem biegaczem. Nie ma tak, że jeżeli nie mam celów w kalendarzu maraton, to ja nie pójdę biegać, bo wolę wybrać sobie 3 razy jakiś workout, 3 razy w tygodniu workout, czy jakiś orbitrek i tak dalej. Generalnie jestem osobą wysportowaną, ale biegam tylko w momencie, kiedy mi się chce. Nie biegam cały rok, a znam takich ludzi, że cały rok potrafią biegać. I często jest tak, że kiedy wyrobimy sobie tożsamość, to odpowiadamy sobie na pytanie, co by zrobił biznesmen w tym momencie? Co by zrobił człowiek odpowiedzialny w tym momencie? Co by zrobił prawdziwy rodzic? Co by zrobił biegacz? Czy kiedy jest -5 i sypie śniegiem albo jest deszcz ze śniegiem koło zera, to czy prawdziwy biegacz nie poszedłby biegać? Prawdziwy biegacz pójdzie biegać. No i wróćmy do tej osoby, która trzeci tydzień próbuje wyrobić jakiś nawyk. I ona po 3 tygodniach jest zmęczona. Zmęczona. Ma za sobą powiedzmy 12 treningów na siłowni, z czego 7 odbyło się z wielkim trudem. Ta osoba nie ma jeszcze wyrobionej tożsamości, ona nie jest jeszcze wysportowana, ona nie jest jeszcze sportsmenką czy sportsmenem. To nie jest jeszcze kulturysta, prawda? Ale kiedy mamy tożsamość, to łatwiej nam przychodzi. Co by zrobiła dziennikarka? Co by zrobił operator kamery? Co by zrobił prawdziwy policjant? Co by zrobił ratownik medyczny? Co by zrobił człowiek odpowiedzialny, kiedy widzi, że ktoś na przykład zasłabnie na ulicy? Część powie, a na pewno jakiś pijak się przewrócił. Ale człowiek odpowiedzialny zada sobie pytanie, co by zrobił człowiek odpowiedzialny? Na pewno się zatrzyma, pomimo klaksonów, pomimo zrobienia korka i podejdzie do tej osoby i uratuje być może jej życie. Bo ma tak zbudowaną tożsamość, jest osobą odpowiedzialną. Kiedy my mamy tą tożsamość biegacza, pływaka, rodzica dobrego i tak dalej, o wiele łatwiej nam jest podejmować decyzje i brnąć w tym zachowaniu, które chcieliśmy wykształcić. Ba, ono już jest wykształcone, bo to jest tak naprawdę już ta wewnętrzna warstwa tego nawyku. Ludzie skupiają się na tej zewnętrznej, która jest tylko tak naprawdę wydmuszką i ona bardzo szybko jest rozbita, między innymi w trzeci poniedziałek stycznia. Natomiast bardzo ważne jest skupić się na systemie, jak do tego dojść, na nawykach, jak je wypracować, no i przede wszystkim zbudować tożsamość. I to już jest, jesteśmy już ukształtowanymi ludźmi, kiedy tożsamość jest zbudowana.
Zdradź mi w tajemnicy, czy istnieją jakieś magiczne metody na to, żeby poradzić sobie z tymi nawykami, wyrobić je, żeby osiągnąć ten cel, osiągnąć ten sukces. Może są jakieś faktycznie skuteczne metody potwierdzone naukowo?
Najlepszą metodą, nie ma magicznych środków, chcę to odczarować, najlepszą metodą jest po prostu podejście do postanowienia, jak do nawyku i do projektu. Trzeba go po prostu rozbić na małe kawałki, bo lepiej jeść po prostu małym kawałkiem, niż zadławić się całym dużym <laughs> kawałkiem, więc małymi, małymi łykami, małymi krokami to jest najlepsza droga, nagradzać się cyklicznie, zwłaszcza w takich checkpointach i zwłaszcza w takich momentach milowych co jakiś czas, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że idę w dobrym kierunku. No i przede wszystkim podejść, tak jak wcześniej wspomniałem, do postanowienia, do projektu i tutaj pomocna jest bardzo metodologia SMART, czyli musi być nasz cel sprecyzowany, bardzo ściśle określony. Zrzucenie wagi czy przybranie masy mięśniowej to nie jest żaden cel, to jest taki rozchwiany. On musi być bardzo sprecyzowany, ile kilogramów, w jakim określonym czasie i tak dalej. Musi być sprecyzowany. Musi być mierzalny, więc waga akurat bardzo fajnie może tutaj nam pomagać w mierzeniu, czy centymetr i tak dalej, czy jakikolwiek inny mamy cel, warto jest go mierzyć, mamy wtedy ogląd sytuacji, czy naprawdę idziemy w dobrym kierunku, czy nie warto go na przykład zmienić trochę kierunek tego celu, czy on w ogóle jest osiągalny. Mierzalny, atrakcyjny musi być dla nas, dlatego bardzo fajnie, jeżeli ten cel jest skorelowany z naszą pasją, z naszymi wartościami. Życie celami innych nie ma sensu, prędzej czy później poniesiemy porażkę. Musi być realny, czyli nie możemy kierować się jakimiś super, hiper nierealnymi marzeniami innych ludzi, tylko tak naprawdę zorientować się, co jest w granicach naszych możliwości, a jest naprawdę wiele. I musi być terminowy, czyli musimy sobie ustalić taki cel, który będzie za pół roku, za 7 miesięcy, za 9 czy 12. Musi być dokładnie z datą graniczną, bo wtedy wiemy dokładnie, czy osiągnęliśmy ten cel, czy nie.
Zaraz wyłączymy kamerę i porozmawiamy na temat mojego życia, bo prowadzisz konsultacje, prawda?
Tak, generalnie jestem trenerem mentalnym, ale też uważam się za trenera rozwoju, bo uważam, że to jest zespół naczyń połączonych, więc to nie tylko mentalność czy podświadomość, ale to również to, jak śpimy, to jak odżywiamy, to jak interpretujemy pewne zagadnienia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko ma wpływ. Dlatego można do mnie się odezwać, czy na social media, czy po prostu na mojej stronie internetowej. Tam w ogóle jest kalendarz, gdzie jest pół godzina darmowa konsultacja, więc jeżeli ktoś jest chętny, ktoś chce sobie tak naprawdę zrobić przegląd swoich postanowień noworocznych, czy celów, czy nawyków i tak dalej, to służę pomocą, bo po to jestem, to jest moja misja, żeby pomagać ludziom między innymi w zmianach i przede wszystkim w tym, żeby stawali się lepszymi, więc zapraszam na moją stronę internetową, gdzie można wykupić absolutnie za darmo konsultacje, ale też odezwać się na social mediach, więc na pewno z chęcią pomogę.
Don't wanna overthink it, baby.